Tu jest wanna, widzisz, z łazienką. Dziwna sprawa trochę, nie? Patrz.
No.
Jakieś niskie wyjście, chyba że to było takie okno, żeby sobie z wanny się gapić. Może? No zobacz.
No dziwne.
To jakaś drewniana zasługa.
A może to jakaś pralnia była, albo coś takiego.
Taka długa wanna się wydaje. Tu butelki, po Coca-Coli też. I zobacz, ile... <laughs> Trochę to jak kopiec wygląda. Ptaki nawaliły.
No, no, no. No, jak sypie.
Gdzie on jest? Nie widać.
O, było.
Wychodzimy z Hoovera. Idziemy dalej. Tu się zatrzymujemy zawsze. W Hooverze jest najlepiej.
Nie?
Nie. O, tutaj jest ten kiosk, widzisz? Do niego sobie tam zajrzałem.
Gdzie?
Tutaj po prawej. Czekaj, a tutaj?
No właśnie, dlatego
No co, możemy tutaj iść, tak?
możemy sprawdzić?
No. Tam jakiś niedokończony jeszcze zaczęli zalewać, ale tego zbrojenia tam sporo wystaje. Tu patrz, jaka chałupa była. Ciekawe co to. Morze szumi coraz bardziej.
Właśnie tak się wydaje.
Czyli naściemniał nam pan.
On nie wyglądał na zorientowanego.
No.
Albo nie umiał powiedzieć, wiesz?
Tutaj jakby biedniej? Czy mi się zdaje?
Tak jakby innego. Tam taka handlowa ulica była, a tutaj może bardziej mieszkalna.
Może. A tu co, garaż podziemny czy co? Nie. Zobacz tutaj jak zarosło.
Mhm. To mogły być nowe domy w tamtym czasie, nie?
Jak? Tak. No. Hej. Ładnie. No, te mogły być świeżutkie, nie?
Wyobraź sobie,
Tak.
stawiasz sobie nowy dom
Mhm.
i nagle musisz go opuścić. I szybko się przekonujesz, że szybko nie wrócisz.
No. Tu zobacz, wystrzeliło coś i
Mhm.
puścili tam tak samo. Tu pewnie kolejny by się budował, zobacz.
Mhm.
I dość kolorowo tu musiało być. Widać, że to nie są takie ujednolicone chałupki, tylko sporo różnych, zobacz. Zielone, pomarańczowe, różowe.
To jest taki czas był, nie?
No. Zajrzyjmy tam. Słucham? Ale w tamtą stronę czy w tą, ciekawe.
Mijaliśmy parę już było takich osób, które jechały do góry, a my szliśmy na dół i teraz nas mijali w drugą stronę.
Mhm. Tu zobacz, jakie balkony. Jest taki budynek na Karowej. Kojarzysz? Blisko Bristolu. Bristolu.
No niedługo sobie odświeżymy te rejony.
Już nie pamiętam architekta. Karową? Tak. Tak, tak. Właśnie, właśnie. Myślę, że będziecie zadowoleni Państwo z takiego przemieszania treści. Basiula? Tak. Ale bardzo blisko, słyszysz? Chodź.
Ciekawe, czy nie lepiej było iść jeszcze dalej.
Gdzie?
Tam z tej głównej.
No, do tego ronda.
No.
No mam nadzieję, że to jest jakoś połączone i nie trzeba się będzie cofać tą samą.
Nie, a tu chyba jest zaraz przed nami jakiś punkt chyba kontrolny i coś mi się wydaje, że jest wyjście z tej strefy, wiesz? Tylko na tą drugą stronę. Widzisz?
A, tak. Dobra. No to ja już bym tutaj sobie odpuścił.
Chodź, zobacz tutaj. Ten wygląda... Patrz.
No.
Rolety. Widzisz? Tu jest dużo szyb jeszcze, ale by tam było fajowo wejść.
Mhm.
A jeszcze gdyby to było zostawione z zamkniętymi oknami.
Pewnie było, ale już tylko tyle lat.
No. Właśnie. Oni to na pewno zostawiali z zamkniętymi.
Chodź, idziemy.
Idziemy.
Tam, tam, tam.
Ach, tam jeszcze są, zobacz. Z lewej takie wielkie.
No. Tutaj spacer po tej strefie to jest dobre kilka godzin. Tak, jeśli by się nie śpieszyć.
Jeśli ktoś się tak jara
Mhm.
i analizuje szczegóły. No zobacz.
Także jeśli...
Przepraszam cię, tu jest pierwsza linia już.
No wiem, no właśnie chcę się tam dostać.
Kurczę. No ten to stoi tak jak ten nasz w Albanii. Nawet chyba bliżej jeszcze. Ten, w którym mieszkaliśmy, pamiętasz? Ależ tu musiało być tak prestiżowo, nie?
No, tak było.
No skrócilibyśmy sobie chętnie, nie? Ale się nie da. Pewnie tędy.
Tak, no i to taka prosta linia, nie?
Mhm.
Jest taki majątek, który stracił całkowicie swoją wartość dosłownie w jedną chwilę, nie? No bo <laughs> z chwilą jak tutaj ludzie...
To znaczy nie ma wartości w ogóle.
No tak, no mówię, stracił wartość.
Bo nic z tym nie zrobisz. Kompletnie. Nie masz prawa wejścia tutaj, nie?
Tak.
Tu też widzisz niebieskie sufity.
Mhm. Znowu przyjdę, panie. <laughs>
Już ci zostało w nosie.
No.
Tak, faktycznie, ale to wiesz co? To może któraś roślina.
Nie, to jest, mówię ci.
A te kwiatki tak nie pachną?
To znaczy, że jest jakiś element wspólny, bo
Jest tu gdzieś niżej?
miałam.
Nie, to nie to.
To panie.
No nie gadaj, że...
Ale strasznie mi się ten zapach podoba. Bardzo.
Weź mi powiedz, o co tu chodzi. Czy tu było... Aha, zobacz, tu była dużo niżej ulica. Widzisz? Zobacz, oni to podnieśli tymi płytami.
No.
Później jeszcze wywalili asfalt. Chociaż nie, takie niskie są.
Nie, są takie furteczki. Już to widziałam wcześniej, no.
Tam jest też taka niska. To wszystko musiało tak pięknie wyglądać, zobacz. Te okiennice drewniane. To błękitne było, zobacz. Ale pewnie tej zieleni tak wysokiej tutaj nie było.
Chyba nie. Na pewno nie.
To teraz robi takie fajne wrażenie, wtedy mogło tego w ogóle nie być. Tak jak się patrzy u nas na PRL, no nie? Po wojnie.
Mhm.
Bloki świeże, nowe, wszystko postawione. Roślin w ogóle, a teraz wszystko stoi jak w lesie.
Chyba że się już załapało na ten czas, kiedy się wszędzie wycinało drzewa. Potem jakoś znowu chyba ta polityka się <laughs> zmieniła, ale był taki okres, nie? Że wszędzie się wycinało.
Mhm. Tu jeszcze się słup stary ostał.
Drewniany.
No.
No.
W Stanach są drewniane, wiesz? Tak, też byłem zdziwiony. O, to czekaj, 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 to jest fajne.
Słucham?
Na całym tym terenie budynki są oddzielone oczywiście jak w muzeum takimi słupkami.
Tak?
I zobacz, to jest tak zrobione, że nie razi w oczy. Są drewniane,
Tak, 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 tak. To docenię.
naturalne.
Mhm.
Czemu mi się wydawało, że tam jest flaga UNESCO? I tam pod spodem jaki byłby napis?
United Nations. Tam z przodu jeszcze widać. Nie wiem, czy cały budynek chyba tutaj. Tam jakieś lunety są, widzisz?
Tam góry to jakby taka
Na górze. Na górze, no.
taki punkt strażniczy jakiś, nie wiem jak się nazywa.
Tak.
Stróżówka. Nie, nie stróżówka. Jak to się mówi?
Wartownia.
Wartownia. Flaga ONZ to jest biała. Tam jakie drewniane widziałeś? Te.
Wiem, ja to widziałem już. Takie lady, nie? Fornirowane, takie piękne. Zobacz, jak to musiało pięknie wyglądać wtedy. To wszystko było podświetlone.
No.
Tu w ogóle to podświetlenie tak chyba było pożądane. Mocno. O, widzisz?
Wiem, widziałam.
O, tutaj ten kiosk ci chciałem pokazać.
Mhm.
O, ile to był kiosk, nie wiem.
Słyszę słowo kiosk.
Aha.
To wiesz, co mi się przypomina.
Wiem, wiem.